Spotykamy się podczas nietypowego piątego Forum Rolników i Agrobiznesu. Jednym z partnerów naszego forum, sesji Uprawa i Technika, jest firma Rapool. Jest z nami dzisiaj pan Artur Kozera. Dzień dobry, panie Arturze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie Arturze, dzisiaj nie przez przypadek będziemy rozmawiać o rzepaku, bo jest pan przedstawicielem bardzo znanej firmy hodowlanej z olbrzymimi tradycjami. No, w ostatnich latach rzepak, wprawdzie bardzo popularna uprawa, no ale mamy sporo problemów ze szkodnikami, z chorobami, ze zmieniającym się klimatem. Pytanie jest, czy hodowcy nadążają nad tymi zmianami, jaka jest ich odpowiedź?
Pani redaktor, sytuacja pogodowa jest taka, jaką pani nakreśliła. Mamy wiele różnych niedogodności związanych właśnie z przebiegiem warunków pogodowych. Pojawiają się okresowe susze, nie mamy właściwego okresu spoczynku zimowego, a na to nakłada się niestety duża presja ze strony chorób, szkodników, a rzepak to jest uprawa, która jest uprawą dla profesjonalistów, to jest uprawa, która na polach praktycznie jest przez 11 miesięcy. To jest uprawa i to rzepak jest taką rośliną, która buduje największą biomasę, a w związku z tym wszystkie niedogodności związane z presją szkodników czy chorób na tej naszej uprawie są widoczne. Oczywiście w tej chwili hodowla bardzo intensywnie pracuje nad tym, żeby szukać nowych odporności, różnych odporności. Jedną z najnowszych odporności, którą w tej chwili wynaleziono na choroby wirusowe, to jest odporność na taką chorobę, która pojawiła się w ostatnich latach, wirus żółtaczki rzepy. Ale to nie jest koniec. My w tej chwili pracujemy dalej, żeby do tych odmian, które już w tej chwili posiadają gen odporności na wirusa żółtaczki rzepy, włączać kolejne geny albo stare, sprawdzone geny typu RLM7, czy też nowe geny, które będą decydowały o odporności na suchą chociażby zgniliznę kapustny, gen APR37. Jest to nowa odporność, która w tej chwili przed 2 laty pojawiła się w naszych odmianach. Ale to nie koniec, bo cały czas pracujemy nad takimi zagadnieniami jak tolerancja polowa na wertycylium czy cylindrosporiozę, bo jak wiemy, te choroby są coraz groźniejsze, szczególnie na terenie Europy Zachodniej, ale powoli ze względu na zmiany klimatyczne również ta presja przesuwa się w kierunku naszego kraju. Także w najbliższych latach będzie pojawiało się na pewno coraz więcej odmian, które też będą tą tolerancję polową wykazywały na te choroby, tak jak wspominałem, wertycylium czy cylindrosporiozę. Ale też nie należy zapominać o chociażby tolerancji polowej na stresy różnego rodzaju, na stres suszy chociażby. Takie odmiany już w tej chwili mamy, które łagodniej przechodzą te stresy. No i nie możemy zapominać o zimotrwałości. W Polsce ten czynnik, który który nazywamy zimotrwałością, jest decydujący, jeżeli chodzi o powodzenie uprawy. Także cały czas pracujemy.
Panie Arturze, no to brzmi bardzo obiecująco i zachęcająco, tym bardziej, że no zapewne musi pan wiedzieć, że w ostatnich latach część rolników, która od lat uprawiała rzepak, jednak no, zawiedziona i nieco rozczarowana poziomem plonowania, ze względu na warunki klimatyczne głównie, ale myślę nie tylko, rezygnuje z tej uprawy, szukając alternatywy. Ale to, co pan mówi, brzmi obiecująco. Moje pytanie jest takie, jak pan myśli, co jeszcze było spowodowane tym, że te plony rzepaku tak w ostatnich latach niektórych rozczarowały?
Wydaje mi się, że tak jak pani wspomniała, presja ze strony warunków klimatycznych to był jeden z głównych czynników bezpośrednich, ale pośrednio wiązało się to z presją chorób i szkodników. I to przekładało się niestety na plony. No chociażby warto tutaj wspomnieć fakt, że od 2016 roku wprowadzono zakaz stosowania zapraw neonikotynoidowych, które wcześniej skutecznie kontrolowały presję takich szkodników jak śmietka kapuściana, czy mszyce, czy pchełki, czy inne szkodniki. Natomiast gdy ich zabrakło, oczywiście stale firmy chemiczne poszukują nowych rozwiązań. W tej chwili już mamy dwie nowe zaprawy insektycydowe, ale w tym tak zwanym międzyczasie niestety wielu plantatorów zetknęło się z negatywnym wpływem właśnie dużej presji szkodników. Na to nakłada się presja ze strony chorób, a choroby powodowane są oczywiście też przebiegiem warunków pogodowych w okresie jesiennym, w okresie zimy, czy też na wiosnę. Sprzyja to rozwijaniu się chociażby różnych chorób związanych z podstawą łodygi. Później w okresie kwitnienia również mamy do czynienia z czernią krzyżowych chociażby, czy sklerotynią. Także tych chorób jest sporo i ja myślę, że wielu rolników niestety doświadczyło to na swojej skórze, dlatego być może to zniechęcenie. Natomiast chcę powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, że rzepak jest bardzo ważną rośliną płodozmianową i w tej chwili, kiedy te płodozmiany mamy bardzo wąskie, myślę, że warto dalej z tą rośliną pracować, bo ona pozostawia nam bardzo dobre stanowisko chociażby pod pszenicę, które można wysiewać po rzepaku.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę. No przyznam, że natchnęło mnie i chyba wszystkich rolników to optymizmem. Bardzo panu dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia.
Dziękuję również pani redaktor, a państwu życzę przede wszystkim dużo zdrowia, bo w tym roku 2020 jest to na pewno nam bardzo potrzebne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.